Pierwszym takim błędem są nierealistyczne oczekiwania. Tak co do wysokości czynszu, jak co do osoby najemcy i zabezpieczeń, które można stworzyć na wypadek jego nieuczciwości. Nasze prawo jest takie, a nie inne. Ustawa o ochronie praw lokatorów chroni głównie lokatorów, a nie właścicieli i o tym trzeba na pewno pamiętać. Natomiast te nierealistyczne oczekiwania związane są ze stanem rynku, szczególnie teraz obecnie, kiedy wydaje się wynajmującym, że da się uzyskać niebotyczne wysokości czynszu, a tak nie jest. Często naprawdę lepiej jest y, uzyskiwać czynsz może trochę mniejszy, ale stabilny i bez kłopotu z płaceniem go przez najemcę. To jest rzecz pierwsza. Rzecz druga to albo przeinwestowanie, albo niedoinwestowanie nieruchomości. Czasami ludzie bardzo duże pieniądze wkładają w wyposażenie, które nie zwrócą się później w czynszu. Natomiast niektórzy są strasznymi minimalistami i z kolei y, trudno w ogóle wynająć takie mieszkanie, ponieważ właśnie nie są chętni do tego, żeby doinwestować się w potrzebny, nawet niezbyt drogi sprzęt. No i trzeci błąd, to jako profesjonalista na tym rynku działający tego nie mogę pominąć, czyli właśnie niekorzystanie z pośredników w obrocie nieruchomościami, czy z zarządców, którzy mogą później dbać o to, żeby najemca odprowadzał wszystkie pieniądze tak jak należy, pilnować płacenia podatków. Ta profesjonalna usługa na pewno też zawsze bardzo się przydaje.